Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmikiem, a mianowicie będzie to filmik tutorialowy z boksem z okazji chrztu dla chłopczyka. Zostałem właśnie poproszony o wykonanie takiego boksa. Użyjemy sobie do tego kolekcji, ja właśnie z tej kolekcji, z której będę wykonywał album, ten boks, wykonywałem już dwa albumy, jest to chyba Słodki Królewicz i Uroczy Królewicz z Craft O'Clock i zostało mi właśnie parę arkuszy tego papieru, więc postanowiłem, że również z niego wykonam sobie ten box. Box wykonam na białej bazie, którą sam wykonałem. Baza jest wymiarów około 9,5, nie około, tylko na pewno 9,5 na 9,5. W środek sobie wkleimy taką kołyskę z taką właśnie, no, karuzelką. Ona jest, o ile dobrze pamiętam, z fabryki Weny. Tutaj mam troszkę kwiatuszków na wierzch, mam taką zrobioną rureczkę, żeby na przykład tutaj mi zrobić miejsce na pieniążki, żeby można było zwinąć pieniążki i wsunąć. Napis pamiątka Chrztu Świętego, troszkę kokardek, guziczki, więc to takich troszkę takich elementów. Jest też koronka, jakieś listki i tutaj właśnie mam jeszcze parę właśnie wyciętych elementów z tej kolekcji, żeby można było właśnie wykorzystać tutaj, wkleić do tego boksa. I tu mam już przygotowane, wycięte elementy, którymi będziemy ozdabiać sobie ten nasz box. Także ja teraz zostawię Was z muzyczką. Bardzo serdecznie Was zapraszam. Być może kogoś zainspiruję. Jeżeli będziecie mieć jakieś pytania odnośnie produktów, czy jak coś wykonuję, czy jakieś inne pytania, to pytajcie w komentarzach. Ja postaram się odpowiedzieć. Także nie przedłużajmy dłużej, zabierajmy się do pracy.
W porządku, to spód naszego pudełeczka boksa mamy gotowe. I teraz zabierzemy się za... To sobie odłożymy na bok. A teraz zabierzemy się za nasze wieczko.
I tak nasza karteczka box jest skończona. Tutaj na wieczku jest taki aniołek na chmurce z takim serduszkiem, guziczek z kokardką ze sznurka, kwiatuszki, troszkę listków, napis pamiątka Chrztu Świętego. I po otwarciu prezentuje się w ten sposób, już tak jak już wcześniej widzieliście. Tutaj jest zrobione miejsce na pieniążki. Wszędzie jest ten motyw guziczka z tą kokardką ze sznureczka. Są te elementy powycinane właśnie z kolekcji. Jest kołyska, bo właśnie kołyska miała być jako życzenie osoby zamawiającej, żeby była kołyska w środku. Tutaj też są dwa takie kwiatuszki, takie kompozycje kwiatowe. Myślę, że osobie zamawiającej będzie się to jak najbardziej podobało. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę, za poświęcony czas na obejrzenie filmiku. Jeżeli Was zainspirowałem, to będzie mi bardzo przyjemnie. Możecie się inspirować, możecie wykonywać podobne, jeżeli tylko chcecie, będziecie mieć taką potrzebę. Ja Was zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Zapraszam Was na mojego Facebooka, Instagrama. Linki oczywiście podam w opisie. Cóż jeszcze mogę powiedzieć? Jeżeli, tak jak już wcześniej wspomniałem, jeżeli będziecie mieć jakieś pytania odnośnie produktów, czy czegoś jak wykonuję, to proszę w komentarzach. Ja postaram się na wszystkie, zresztą staram się na wszystkie zawsze odpowiadać, także myślę, że na te też odpowiem. Także tyle z mojej strony. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za to, że jesteście ze mną, że śledzicie mój kanał. Myślę, że będzie tak w dalszym ciągu. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam i do usłyszenia w następnym filmiku. Pa!